Ledwie Tomaszewska ujawniła ojca swojej córki, a teraz takie doniesienia. Miała inne plany. Małgorzata Tomaszewska przed kilkoma dniami ujawniła prawdę o swoim tajemniczym partnerze, z którym ma córkę, a teraz ogłosiła kolejne wieści. Jak się okazało, przed laty miała zupełnie inne plany matrymonialne. Nagle sama to wyznała na Instagramie. Ledwie Tomaszewska ujawniła ojca swojej córki, a teraz takie doniesienia. Miała inne plany. Małgorzata Tomaszewska jest w związku z mężczyzną o imieniu Robert, który jest ojcem jej córki Laury. Para poznała się przez internet, a w 2024 rok na świat przyszła ich córka Laura. Niedługo później Robert oświadczył się Małgorzacie, która ma również syna Enzo z poprzedniego związku. Kiedy Gosia pracowała jeszcze w Pytanie na śniadanie, plotkowano, że ojcem jej dziecka był Aleksander Sikora, z którym razem prowadziła program, a do dziś się przyjaźni. Obecny ukochany byłej prezenterki TVP nie jest osobą publiczną i chroni swoją prywatność, jednak Małgorzata pokazała go w ostatnim nagraniu, gdzie opowiedzieli o kulisach swojego związku. Chwilę później wyznała takie wieści na temat miłosnych perypetii. To nie ojciec córki Tomaszewskiej miał być jej partnerem. Prezenterka miała inne plany matrymonialne. Małgorzata Tomaszewska postanowiła ujawnić na Instagramie kilka faktów o niej. Czego nie wiedzieliście? Czytamy w poście Małgorzaty. Między innymi dowiadujemy się, że jest wielką entuzjastką herbaty, którą znajdziemy w każdym kącie jej mieszkania. Ponadto wyznała, że pracowała jako modelka i wystąpiła w reklamie znanej sieci fast foodów i proszku do prania, a swój debiut w TVN przypadał na 1998 rok. Oprócz tego pochwaliła się, pisała pracę magisterską z psychologii o wpływie mediów. Moją miłością był Ricky Martin. Co więcej, to ja w swojej głowie myślałam, że dorośli się nie starzeją. W związku z tym liczyłam, za ile lat może nam się uda być razem, przyp. Redaktor, mówiła obecna gwiazda Dzień Dobry TVN. Wiedzieliście o Małgorzacie takie rzeczy?